Profesor powiedział, żeby nie ruszać tych rzeczy. Założę się, że kiedy zobaczy, jak je posprzątałam, wprowadzi moje zasady organizacji. Poza tym w skrzyni zostawił włączoną latarkę.
Jedzonko! O rety, jaki pyszny ser, hamburgery, jogurty i sztuczne mięso krabowe!
Co ty wyprawiasz?
O, <laughs> idealne światło do fotek! Co?
Hej, to twoje lustro w ogóle nie działa. Dlatego je rozbiłem.
Przecież to nie lustro, to telewizor! Moje rzeczy! Moje idealnie zorganizowane rzeczy! Hej! Co się tu dzieje?
Siedzieliśmy zamknięci w tej skrzyni od ponad 3000 lat!
I jakiś śmiertelnik właśnie nas wypuścił!
Chwila, ja was wypuściłam, ale...
Ty? Hej, słuchajcie, to ona nas uwolniła, a my...
Jutro możemy zapanować nad światem!
Zapanować nad światem?
Jejku, to najgorsza dziewczynka na świecie!
Ja?
Ale zanim opanujemy cały świat, to będziemy się bawić!
Pomocy! Rozbiłem się na tanecznej planecie disco!
Nie uważasz, że powinnyśmy zajrzeć do bójki?
Nie, tylko będziemy zaburzać jej plan.
Mój genialny plan się nie sprawdza! No dobrze, Bójko, tylko nie panikuj. Codziennie walczysz z takimi stworami. No dobrze, potwory! To koniec waszej imprezki! Okej, plan B. Lodowy oddech.
Wow, lodowa zjeżdżalnia!
Rany, ale zabawa!
Plan C. Lasery z oczu. A, no i co ja mam teraz zrobić?
A, no i co ja mam teraz zrobić?
O co teraz w ogóle chodzi?
A, kotki!
Ech, co za beznadzieja.
Zdaje się, że ktoś mnie wzywał. Oto ja, nadzieja, która pokonuje zło i odsyła je tam, skąd do was przybyło. Oto ja, nadzieja, która przywraca dobro i ratuje sytuację. Oto ja, nadzieja, która...
A to co? Ej, fajne to!
Ty też jesteś potworem?
Nie!
A wiesz, jak się pozbyć nieproszonych gości?
Wow, ale super!
No i?
O, jasne! Wiem, jak pozbyć się złych duchów, zanim na świecie zapanuje chaos na całą wieczność.
Na całą wieczność?
Na całą wieczność! O, hej, a to auto straciło koła przez przypadek czy celowo? Wow! Wow!
No, w porządku. Hej! Myślałam, że mi pomożesz.
Trampolina! Skaczę sobie i lecę w dół! Trampolina!
Trochę się przedłużyło, ale już wracam do domu. Już wraca do domu? I co ja teraz zrobię?
Będziesz się bawić! Jest zła! Jest zła! Jest zła!
O tak, tańczymy, tak jest, aha, bardzo dobrze. Rety, w latach 70. wszyscy bardzo lubili tańczyć.
Pomocy!
Wow, patrz, kto się tu do nas przyczołgał.
Super impreza, zła dziewczynko! <laughs> Zła dziewczynko?
Powiedz, to część twojego 19-punktowego planu?
No i już daj spokój, przepraszam, myliłam się.
Chwila, możesz powtórzyć?
Myliłam się, powinnam zrobić...
Czekaj, czekaj, moment. Okej, mów do telefonu.
Tak, myliłam się. Tak, myliłam się.
I mam nowy dzwonek!
Dobra, dobra, dobra. Siostry, musimy zwabić potwory z powrotem do skrzyni. I tylko ta dziewczyna wie, jak to zrobić.
Bójko, możemy pomóc, ale musisz nam w końcu zaufać.
Okej, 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 róbcie co trzeba.
Robi się!
Na pewno tego z niej nie wyciągnie.
Wróciłam! Po pierwsze, Nadzieja lubi wszystkie zwierzątka tak jak ja. Po drugie, nie chce zejść z trampoliny. Po trzecie, powiedziała, że jeśli chcemy, żeby sobie poszły, to muszą powiedzieć taleme. To po grecku znaczy do zobaczenia.